Dzień dobry Państwu. Chciałbym Państwa zaprosić do zapoznania się z materiałami dydaktycznymi składającymi się na moduł Platformy Edukacyjnej Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego dotyczący echokardiografii. Jest to metoda diagnostyczna, której znaczenia we współczesnej kardiologii nie można przecenić, a biegłość w zakresie echokardiografii stanowi nieodzowny element wiedzy każdego kardiologa w XXI wieku. Materiał, który dla Państwa przygotowaliśmy, został opracowany przez grupę wybitnych ekspertów związanych ściśle z sekcją echokardiografii Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, którzy podjęli się trudu zrealizowania bardzo obszernego, złożonego z 15 prezentacji, materiału pozwalającego zapoznać się z podstawami współczesnej echokardiografii. Kolejne prezentacje składające się na ten moduł pozwolą Państwu zrozumieć podstawy metody, podstawy fizyczne, podstawowe zakresy zastosowań, odrębności metody na tle innych możliwości diagnostycznych współczesnej kardiologii. Następnie zapoznać Państwa z aspektami technicznymi wykonywania echokardiogramu, zrozumieć zasady uzyskiwania prawidłowych diagnostycznych projekcji i zapoznać z wykorzystaniem możliwości echokardiografii dopplerowskiej, potężnego narzędzia służącego do zrozumienia hemodynamiki zdrowego i chorego serca. Dalsze moduły pozwolą zapoznać się z bardziej zaawansowanymi opcjami współczesnej echokardiografii, metodami analizy ilościowej funkcji serca, z metodami od niedawna wdrożonymi do praktyki opartymi o technikę trójwymiarową, a także o pewne podstawowe zagadnienia wykorzystania kontrastów echokardiograficznych. Wreszcie będziecie Państwo mogli zapoznać się ze specyfiką wykonywania badania echokardiograficznego u dzieci, zapoznać się z podstawami oceny serca w zakresie najczęstszych pytań klinicznych związanych z oceną funkcji lewej komory, z oceną funkcji zastawek, przepływów zastawkowych, a także zagadnień już bardziej zaawansowanych, jak na przykład ocena funkcji prawej komory czy hemodynamiki krążenia płucnego. Echokardiografia jest obecnie również ważnym narzędziem wspomagającym wykonywanie zabiegów terapeutycznych i dlatego zdecydowaliśmy się na uzupełnienie kursu także o prezentację związaną z takim wykorzystaniem metody.
Zakończenie kursu stanowi wykład dotyczący miejsca echokardiografii na tle innych współzawodniczących metod diagnostycznych, próbujący przekazać Państwu ducha nowoczesnego obrazowania serca i naczyń, skoncentrowanego na problemie klinicznym pacjenta i wykorzystującego dla rozwiązania tego problemu jak najpełniejsze wykorzystanie możliwości takich metod jak echokardiografia, ale także tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny czy metody kardiologii nuklearnej. Każdy z modułów składających się na kurs echokardiografia zakończony jest pytaniami. Będziecie Państwo mieli możliwość zweryfikowania, czy zagadnienia poruszane w tekście zostały przez Państwa właściwie przyswojone. Prezentacje opatrzone są też krótką listą najważniejszych pozycji piśmiennictwa, która może posłużyć do rozszerzenia przez najbardziej zainteresowanych użytkowników i pogłębienia posiadanej wiedzy. Zachęcam do zapoznania się z podstawowym kursem echokardiografii Platformy Edukacyjnej Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego.